Siemano, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, modzie i streetwearze, a dzisiaj mam dla Was odcinek z serii Czy warto kupić dany model i zastanowimy się nad tym, czy warto kupić Diadora Winner S L. Diadora Winner S L to model, który powraca z lat dziewięćdziesiątych. Jest to sylwetka stworzona stricte do tenisa i dla graczy tenisowych. W ogóle w butach Diadora bardzo dużo tenisistów, mega popularnych, takich jak Björn Borg, chodziło właśnie w latach dziewięćdziesiątych. Ta marka też może Wam się kojarzyć oczywiście z włoską piłką, ponieważ stroje Diadory na przykład reprezentacji Włoch albo A S Romy są bardzo popularne. Nawet takie gwiazdy jak Kim Kardashian zakładały je po prostu lifestyle'owo na co dzień, ponieważ wyglądały świetnie. Bardzo dużo piłkarzy chodziło także w tych butach, a dzisiaj mam dla Was model, który powraca po latach, który bardzo fajnie spisuje się przy okazji stylówek lifestyle'owych, takich casualowych bardziej, bardziej przypasujących do stylu na przykład old money i tak dalej, które będą się świetnie Wam sprawowały na jakieś wyjście na imprezę ze znajomymi albo na przykład na wyjazd do Włoch, tak jak mi się to udało w tym roku, gdzie te buty po prostu idealnie pasują. A przed odcinkiem proszę Was oczywiście o dodanie subskrypcji, lajka i dzwoneczka, jeżeli lubicie takie materiały, jeżeli lubicie buty, to jest kanał dla Was. Dodatkowo, jeżeli chcecie więcej newsów i ciekawostek na temat butów, świata mody i w ogóle streetwearu, to zapraszam Was na TikToka, na Instagrama, tam jeszcze więcej takich treści. A jak mam to za sobą, no to przejdźmy do tego, czy warto kupić Diadora Winner S L. Jak widzicie, w tych butach już trochę pochodziłem, dostałem je, pamiętam, chyba w marcu do współpracy właśnie z marką Diadora i przez dłuższy okres czasu pochodziłem sobie w nich, byłem na przykład we Włoszech właśnie na wyjeździe, gdzie te buty świetnie mi pasowały właśnie do mojego outfitu i w ogóle do całej, tak jak mówię, wiecie, całego klimatu włoskiego nad jeziorem Como. Bardzo fajne połączenie kolorystyczne, jeżeli chodzi o tą konkretną kolorystykę, która pasuje do wielu rzeczy i aktualnie dopasuje do trendów, które mają miejsce. Mi bardzo się spodobały od razu i te połączenie kolorystyczne w ogóle mega lubię, bo mamy też New Balance dokładnie w takiej samej kolorystyce. I muszę przyznać, że większość kolorystyk właśnie tego modelu fajnie się sprawuje, jeżeli chodzi o dopasowanie do outfitów, ponieważ te buty są bardzo uniwersalne, nie będą Wam pasowały do większości rzeczy, oprócz właśnie jakichś takich strasznie szerokich spodni, do krótkich spodenek, do joggersów, do jakichś slim spodni. Będą się bardzo fajnie sprawowały, będą bardzo fajnie fitowały, do tego jakichś, wiecie, na przykład chinosów i tak dalej. To buty będą na pewno dla Was, jeżeli chcecie jakiś taki bucik, który jest dodatkowo w niskiej cenie. Ponieważ te buty kosztują w okolicach trzystu złotych, trzystu pięćdziesięciu w zależności gdzie je kupicie tak naprawdę. Na Zalando są aktualnie promocje na te buty, dodatkowo na M M Sport, na M M Sport możecie je kupić za okolice trzystu dwudziestu, trzystu pięćdziesięciu złotych, także ta cena jest bardzo fajna w porównaniu do tego, co widzimy w innych markach, jeżeli chodzi o takie modele.
Jeżeli chodzi o adekwatność ceny do jakości, którą tutaj otrzymujemy, to też według mnie jest ekstra, ponieważ te materiały na pewno nie są jakieś super premium, na pewno nie są, wiecie, nie wiadomo jak dobre, że jak dostaniecie te buty i to po prostu się będziecie zachwycali, ponieważ tak nie będzie, bo za cenę trzysta pięćdziesiąt złotych, trzysta złotych nie znajdziecie takich butów po prostu, no nie ma opcji i materiały użyte do tych butów niektóre są po prostu ok jakości, na pewno będą lepsze niż na przykład do niektórych Nike, które znajdziemy w tych cenach. Także tu jest na pewno na plus. Dodatkowo wyglądają już oczywiście trochę bardziej premium, ponieważ jest to marka też zrobiona w taki sposób, czy trochę skierowana dla starszej publiki. Ale jeżeli chodzi o stricte same materiały, no to użycie skóry tutaj, skóra jest ok. Jeżeli chodzi o siatkę, inne materiały, wyściółkę w środku, ona jest bardzo fajna, wygodna i nie jest, wiecie, jakaś taka, nie wiem, że faktycznie już pachnie sztucznie. Ale jeżeli chodzi na przykład o nubuk, który jest użyty do tego, no to tutaj już bym miał obiekcję, ponieważ widać, że on jest cieniutki, że on jest bardzo cienki. Mi osobiście jeszcze się tutaj nie przeciął. Widzicie, że są już pewne zarysowania, które muszę gdzieś tam wyczyścić, chociaż już tak średnio mi to szło ostatnio. Ale ogółem widać, że to nie jest jakiś tam, wiecie, super materiał, ale też już w nich pochodziłem dosyć długo, a nie rozwaliły mi się tak jak na przykład Air Maxy dziewięćdziesiąt z Basement, które praktycznie po drugim wyjściu musiałem dać do renowacji, ponieważ no cały nubuk, który był przy podeszwie, pękł, rozszarpał się i nie było co zbierać tak naprawdę. A tutaj wygląda to naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o wygodę tych butów, to jest także super, ponieważ w tych butach będziecie mogli chodzić bardzo długo. Jedynie o czym trzeba pamiętać, no to tutaj w okolicach kostki, ponieważ tutaj to mocno zależy od tego, w jaki sposób macie ustawione po prostu kostki, w jaki sposób akurat wasze stopy wyglądają, ponieważ moja kostka jest dosyć nisko i jeżeli chodziłem w nich w jakichś tam stopkach albo w skarpetkach, które są dosyć nisko, to, to tutaj kostka cały czas mi tarła właśnie o ten element i to jest na pewno uciążliwe, ponieważ raz tak wyszedłem i no już po godzinie chodzenia było źle, ale jeżeli założycie do tego dłuższe skarpetki, totalnie tego nie czuć, naprawdę. Jeżeli chodzi o wyściółkę w środku, ona też jest bardzo przyjemna, taka milusia można powiedzieć, że jak wsadzicie tam stopę, to fajnie się naprawdę czuje, po prostu fajnie się człowiek czuje i nie ma, wiecie, czegoś takiego, że czujecie w środku, że ten but jest twardy na przykład, tak jak powiedzmy w Jordanach czwórkach, że jak wsadzacie nogę do tego buta, to trochę czuć, że to jest taki kloc, a tutaj jak wsadzacie nogę do buta, no to on jest wygodny, fajny, można go szybko założyć i wyjść sobie gdzieś tam na zewnątrz. I jeżeli chodzi o samo chodzenie potem już dłuższe, no to chodziłem w nich naprawdę bardzo długo, ponieważ na wyjeździe nad jezioro Como też zwiedzaliśmy i Mediolan, byliśmy, chociaż w Mediolanie byłem chyba w Off-White'ach, ale e, zwiedzaliśmy dużo tych mieścinek, dużo chodziliśmy i totalnie nie czułem, żeby mi te buty w jakiś sposób wadziły, żeby w jakiś sposób, wiecie, mnie gdzieś uwierały albo żeby mi przeszkadzało, że po prostu, nie wiem, stopy już mam zmęczone, ponieważ w niektórych butach tak mamy, Że jak chodzimy, no to przez dłuższy okres czasu, powiedzmy po trzech czterech godzinach, albo nas już pięty bolą, albo mamy, wiecie, jakieś tam otarcia na małym palcu, na dużym palcu, gdzieś są za wąskie czy coś. Tutaj, jeżeli ktoś ma dosyć szeroką stopę, też będzie fajnie mu to się działo, ponieważ te buty nie są sprofilowane tak, wiecie, do takiego ostrego czubka, tylko jednak jest trochę szerszy, tak jak na przykład w New Balance, i to jest na pewno plus tego wydania. Jeżeli chodzi o rozmiar tych butów, najlepiej sobie sprawdzać tabele rozmiarowe, jak to wygląda w przełożeniu na długość wkładki. U mnie jest to dokładnie to samo, czterdzieści pięć rozmiar to dwadzieścia dziewięć centymetrów wkładki, sprawuje się to idealnie. Nie ma tutaj żadnego jakiegoś takiego, że wiecie, żebyście musieli brać, nie wiem, rozmiar wyżej, rozmiar niżej. Jeżeli chodzi o sklepy, gdzie można je kupić, to tak jak mówiłem, na Zalando, na M M Sport to są dwa sklepy, które aktualnie mają najfajniejsze ceny na te buty. Można je też zobaczyć z tego, co widziałem w Sizerze i J D Sports, ale ogółem polecam Wam kupować właśnie na tamtych dwóch sklepach, ponieważ no tam jest najtaniej i tam w ogóle na M M Sport jest bardzo duży zakres, że tak powiem, e, produktów marki Diadora, jest tego tam bardzo dużo. Ogółem Diadora raczej łączy się z tym, że ta jakość produktów jest całkiem spoko. Już nie jest tak jak w latach, nie wiem, w dwutysięcznych czy coś takiego, albo jeszcze kilkanaście lat temu. Teraz już wiadomo, że każda marka gdzieś tam szuka oszczędności, ale dalej według mnie jest lepiej niż w jakiejś tam marce takiej, wiecie, już mega popularnej jak Adidas, Nike czy coś takiego i na przykład Puma. No i te buty nie powinny Wam się aż tak szybko zniszczyć i nie powinniście, wiecie, już ich wyrzucić, nie wiem, po pół roku, bo nie da się w nich chodzić. Naprawdę na razie one się bardzo dobrze sprawują i pasują mi do większości rzeczy. Tak jak mogę powiedzieć, to co nie założę, to w sumie te buty raczej pasują. Jedynie co, no to wiadomo, jakieś tam szerokie spodnie, jeansy albo, nie wiem, czarne spodnie, no to nie pasują do tego jakoś świetnie, ale większość innych rzeczy tutaj siedzi superowo. Mogę Wam pokazać też na jakichś tutaj przebitkach, jak to mniej więcej wygląda, ale ja jestem osobiście zadowolony. Także podsumowując, jeżeli szukacie jakichś butów do okolicy trzystu do trzystu pięćdziesięciu złotych, lubicie jakieś takie bardziej casualowe stylówki, lubicie, nie wiem, bardziej taki styl, e, powiedzmy typu koszule, typu jakieś takie straight spodnie albo slim spodnie, joggersy, jasne rzeczy, rzeczy, które, wiecie, fajnie pasują właśnie, nie wiem, z takimi lnianymi koszulami, coś ala to, co teraz jest modne, to na pewno nie zawiedziecie się i będą Wam się te buty dobrze sprawowały. Także dzięki Wam wielkie za odcinek dzisiaj, do zobaczenia w następnym, cześć!